Cześć, witam Cię na dzisiejszym czytaniu. Karty odpowiedzi. Niewłaściwy moment. Sytuacja, o którą pytasz, tutaj karty sugerują, że jest to jeszcze niewłaściwy moment, że jeszcze chwilę y, potrzebujesz poczekać, y, potrzebujesz się może zastanowić nad tym, nad tą sytuacją. Y, nie ma tutaj powodu do zmartwień. Czyli wszechświat nam mówi, żeby chwilę jeszcze poczekać, może się zastanowić nad tym, czy ta sytuacja będzie dla nas odpowiednia i nie masz się czym martwić. Bądź asertywny, czyli karta tutaj sugeruje, żeby uzyskać całkowitą pewność odnośnie własnych uczuć i dopiero wtedy podążać w kierunku spełnienia marzeń. Także, tak jak tutaj wcześniej karty powiedziały, jeszcze niewłaściwy moment, bo być może musisz coś jeszcze przemyśleć. W przeciągu kilku miesięcy sytuacja się wyklaruje. No, jeszcze dwie karty mi tu wychodzą. Zdobądź więcej informacji i pomocni ludzie. Być może potrzebujesz tutaj, że tak powiem, no tak jak karta sama sugeruje, zdobyć więcej informacji. Dzięki tym informacjom będziesz w stanie podjąć właściwą decyzję. Możesz zasięgnąć też rady innych osób, tak jak tutaj karta kolejna wyskoczyła, pomocni ludzie. Następna karta. W niedalekiej przyszłości pojawi się ktoś, kto rozświetli Twoją przestrzeń. Być może będzie to jakiś przelotny romans albo po prostu miłość, na którą czekasz. Także spodziewaj się czegoś dobrego. I ostatnia karta. Poprawa zdrowia. Poprawa zdrowia w, w przeciągu roku. Także hmm, zdobądź więcej informacji. W niedalekiej przyszłości pojawi się dla Ciebie ktoś nowy, ktoś, kogo się może nawet nie spodziewałaś, nie spodziewałaś. I pamiętaj, żeby być asertywnym, żeby przemyśleć jeszcze sytuację, w której się znajdujesz i wtedy na spokojnie wybrać odpowiedni dla Ciebie kierunek. Życzę Tobie miłego dnia, do usłyszenia.